Proszę Państwa, znaleźliśmy się w Sobótce. Zamek Górka. Jeden z najbardziej tajemniczych zamków na Dolnym Śląsku, który ma 1000 lat. Coś niesamowitego i przepięknego. Za zameckiem jest browar Sobótka. Ponieważ nie ma dzisiaj właściciela, mogę się tylko podelektować tym, co jest z zewnątrz. Ale mam obiecane, że mnie kiedyś puści. Zamek jest nieczynny od 10 lat. Tylko dla wybrańców. Mam nadzieję, że już wkrótce uda mi się coś pięknego z wewnętrza nakręcić. Po tym pięknym wjeździe wjeżdżały księżniczki na swoich koniach, a po wojnie Ruscy. Niesamowity balkon i cudowne filary. Rok 1885. A za naszymi plecami przepaść, na jakiej to wielkiej górze wzniesieniu jest położone potoczek prowadzący wąwozikiem w dół. Wspomniany browar Sobótka, który się tam mieści, trzy stawy łączące te dwa potężne i przepiękne obiekty. Coś niesamowitego i niepowtarzalnego. Kolejny rarytasik na mojej liście do zdobycia. Wspaniała ławka, na której para zakochanych siedziała i wąchała kwiatki. Na balkonie gryf. Prawdopodobnie jest drugi schowany po drugiej stronie. Jest gryf, który musiał pilnować tego wielkiego zamczyska. Ależ tu jest i ta brama, i ta brama. Właśnie tam była stajnia za tą bramą. Może nam się uda zaraz tam podejść i zobaczyć. Ale chciałem wam pokazać fundamenty i stawik. Ileż tu tajemnic, ileż tu historii tego się nam nie śniło. Ileż zakamarków i piwnic i gospodarstwo. I ktoś sobie tam żyje? A tu archeolodzy. Przyjechali archeolodzy i wyciągają z ziemi szczątki. Szczątki z tamtych czasów. Jak bum cyk cyk.
Tutaj pan szkrobie i sobie coś czyści. Przejdźmy się swobodnym kroczkiem wzdłuż. Proszę zobaczyć, kamyczki odchylone i brama pełna tajemnic. A tu? Wow! Wow! Coś niesamowitego. Może zaraz tam wejdę? Ale zerknijmy na tą część. Aha. Okej. Okej. Na razie zróbmy pauzę. Idę się rozejrzeć do pana gospodarza. Proszę państwa, naprawdę miałem szczęście, wszedłem. Niestety nie pozwolili mi jeszcze kamerować, ale może mi się uda już niebawem uzyskać pozwolenie na przepiękne eksplorowanie wnętrza. Coś przepięknego. Oczywiście to jest wszystko już w stanie takim pod dużym znakiem zapytania i dużo do remontu, ale mimo wszystko bajeczka. Także to jest obiekt do zdobycia prędzej czy później. Jest opcja, jest nadzieja.